Cii, słyszycie tę muzykę? To flamenco, narodowy taniec Hiszpanów, bardzo ognisty. O, dziś zatrzymamy się tutaj. Mm, wiecie, że lizaki Chupa Chups pochodzą właśnie z Hiszpanii? Hiszpanie lubią bardzo grać w piłkę nożną, nawet jest tam corrida, to jest walka byka z człowiekiem na arenie.
Hiszpania to państwo leżące głównie na Półwyspie Iberyjskim na zachodzie Europy. Należą też do niej Wyspy Kanaryjskie, Baleary oraz mniejsze wysepki i tereny leżące w północnej Afryce. Hiszpania jest słonecznym, turystycznym krajem. Najsłynniejsze hiszpańskie wybrzeża, takie jak Costa Brava, Costa del Sol czy Costa de la Luz, kuszą turystów pięknymi piaszczystymi plażami oraz ciepłym i lazurowym morzem. Największym miastem w Hiszpanii i jednocześnie jej stolicą jest Madryt. Równie wspaniała jest Barcelona, w której znajduje się jeden z najpiękniejszych kościołów na świecie, Sagrada Familia. Madryt i Barcelona rywalizują ze sobą jeszcze na innej płaszczyźnie. Narodowym sportem Hiszpanów poza corridą jest piłka nożna. Zacięta rywalizacja dwóch największych potęg światowego futbolu, czyli Realu Madryt i F C Barcelony, elektryzuje fanów piłki nożnej nie tylko w hiszpańskiej La Liga, ale także na całym świecie.
Wiedzieliście, drogie dzieci, że Hiszpanie są także utalentowanymi piekarzami? Ich najlepszym wypiekiem jest tradycyjny chleb hiszpański zwany pan rustico.
Chleb jest codziennym naszym posiłkiem. Aby żyć, rosnąć, mieć siłę do zabawy i nauki, musisz jeść. Bez jedzenia ludzie umierają. Gdy jesteś głodny, nie masz na nic ochoty. Pan Jezus mówi dziś do ciebie, że to On jest chlebem życia, który zaspokaja każdy głód. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Żyjąc z Panem Jezusem, możesz być naprawdę szczęśliwy i pełen ochoty do robienia wielu fantastycznych rzeczy. W każdej chwili dnia możesz trzymać Go za rękę. Kiedy żyjesz razem z Nim, stajesz się coraz lepszym człowiekiem.
Ale swędzi, ale swędzi, ale swędzi! Mam dla Was superowy challenge, żebyście zrobili swoją własną kanapkę. Jeżeli ktoś się boi używać noża albo po prostu nie umie robić kanapek, poproście rodziców. To będzie taka wasza wspólna kanapka. Wrzućcie zdjęcia kanapek w komentarzu pod tym filmikiem. Śnieżynko, zobacz, jakie mam dla ciebie modne okulary. W sam raz na wakacje do Hiszpanii. O, zobaczcie, jakie fajne. Właśnie przypomniało mi się, że z Hiszpanii pochodzi bardzo sławny artysta Pablo Picasso, ale mi się wydaje, że ja lepiej maluję od niego. No popatrzcie. No to widzimy się jutro. Pa, pa!